Cześć. Czy zdarzyło się Wam kiedyś dostać od Waszego ciała w twarz? Jeśli tak, będziecie wiedziały, o czym mówię. Jeśli nie, posłuchajcie koniecznie. Zapraszam Was na 21 lekcji biznesowych, rozwojowych i literackich inspirowanych książką Mocne rozmowy. Nazywam się Aneta Pondo, jestem dziennikarką, redaktorką naczelną Miasta Kobiet i autorką tej książki, o której mówi się, że więcej znaczy niż tona podręczników, dlatego że poprzez 5 bardzo indywidualnych historii pokazuje patenty na życie sprawdzone na skórze bohaterów. A bohaterami Mocnych rozmów są Monika Jurczyk, OSA, osobista stylistka, Ola Budzyńska, Pani Swojego Czasu, Dagmara Skalska, Pozytywna Egoistka, Michał Godlewski z Instytutu Oddechu oraz Joanna Hussakowska, instruktorka 5 rytmów. Dzisiejsza lekcja jest lekcją o ciele i brzmi: Słuchaj swojego ciała. Ta lekcja inspirowana jest wywiadem z Moniką Jurczyk. Wiem od Was, od moich czytelniczek, że ten wywiad zrobił na Was największe wrażenie. Może częściowo też dlatego, że istniał w Waszych wyobrażeniach pewien stereotyp tego, czym zajmuje się osobista stylistka. Tymczasem Monika na pewno stereotypowa nie jest i ona w swojej pracy poprzez ubrania sprawia, że ludzie czują się bosko, że bardziej siebie akceptują, że bardziej lubią swoje życie, a nie tylko to, że lepiej wyglądają. Poza tym Monika ma pewną bardzo ważną cechę, pewną swoją supermoc, o której sama mówi w ten sposób. Potrafię w minutę odczytać, czego ktoś ode mnie potrzebuje i co ukrywa pod zewnętrznym wizerunkiem. A pod tym zewnętrznym wizerunkiem bardzo często kryje się niepewność tego, jak wyglądamy, kim jesteśmy, czy zasługujemy na to, żeby kupić sobie kolejne ubranie. I wydaje mi się, że ta mądrość Moniki wynika z lekcji, jakie ona odebrała od swojego ciała i prawdopodobnie odbiera cały czas. Bo o tym, że ciało do nas mówi, chyba już wszystkie wiecie. I o tym, że te sygnały płynące z ciała są ważne, też już wiecie.
Umysł potrafi nas oszukać, potrafi uzasadnić każdą ideę, każdą teorię na nasz temat czy na temat świata. Natomiast ciało nie potrafi kłamać. Jeżeli boli, jest to sygnał, że trzeba zatrzymać się i sprawdzić, co ono chce nam powiedzieć. Bo być może ból kręgosłupa jest wynikiem tego, że siedziałam zbyt długo przed komputerem. Ale ten uporczywy ból może być na przykład sygnałem, że zboczyłam ze swojej ścieżki zawodowej czy życiowej, że robię coś, co nie jest moje, co zostało mi przez kogoś narzucone, a nie jest zgodne z moimi wartościami. Problem polega na tym, że nie słuchamy ciała, że ono musi nam dać dopiero wpysk. Tak o tym mówi Monika. Mam teorię, że moje ciało wie, że do mnie nie można mówić szeptem, tylko trzeba mi dać wpysk, bo inaczej nie usłyszę. To danie wpysk to jest na przykład choroba. Taka choroba, która może postawić człowieka wręcz na granicy życia i śmierci. I Monika Jurczyk ma za sobą takie doświadczenie, takiego przemęczenia, przepracowania, takiego doprowadzenia ciała do ostateczności, że ono musiało ją unieruchomić po prostu. W tym wątku o niesłuchaniu ciała bardzo ciekawy jest też aspekt nietraktowania siebie poważnie, o którym Monika mówi. Kiedy w końcu trafiłam do lekarzy, żaden się nie domyślił, co mi dolega, bo funkcjonowałam w miarę normalnie. Mówili mi, że jestem zmęczona i powinnam odpocząć. Sugerowali nawet, że wymiotuję, bo jestem w ciąży. Nikt mnie nie traktował poważnie. Prawdopodobnie dlatego, że ja sama nie traktowałam siebie poważnie. Dopiero po dokładnej, specjalistycznej diagnozie wymuszonej przez Monikę sytuacja nagle się zmieniła. Lekarz stanął nade mną i powiedział: no, miała pani rację, jest pani bardzo chora. A pani ordynator zarządziła, że od tej pory mam leżeć i nie mogę nawet aż do odwołania podnosić głowy. Po tej historii Monika trochę poważniej podeszła do ciała, zaczęła traktować je jako kompas, który daje sygnał, w którym miejscu jest. I ten kompas jest cały czas aktywny, dlatego że Monika ma pewną dolegliwość kobiecą, która bardzo wyraźnie odzywa się w takich sytuacjach, gdy Monika działa wbrew sobie, gdy jest zestresowana i gdy jest przepracowana.
W wątku, w rozmowie z Moniką o ciele jest jeszcze jedna rzecz, która zrobiła na mnie największe wrażenie. Było to uświadomienie sobie, że jak bardzo traktujemy ciało instrumentalnie i jak łatwo dajemy się zwieść pozorom, że o nie dbamy. Dopytywałam Monikę o to ciało dosyć intensywnie i w pewnym momencie ona mówi: dla mnie było oczywiste, że mam ciało i że ono ma działać, bo ja tak chcę, bo mam rzeczy do zrobienia. Poruszyłyśmy ten wątek traktowania ciała instrumentalnie, właśnie, że ono ma być i ma robić. Zapytałam Monikę, czy robiła takie rzeczy, jakieś rytuały dla ciała, masaże, czy chodziła na spacery, czy skupiała się na tym ciele, balsamując je na przykład w domu. I Monika mówi bardzo ważną rzecz, posłuchajcie. To były półśrodki. Gdy zaczęła mnie boleć głowa, pierwsze co zrobiłam, to wzięłam masaż. Ale niezależnie od tego, czy to jest ubranie, masaż, czy balsamowanie, jeżeli robisz to instrumentalnie, czyli po to, żeby ciało działało, nic to nie da. Boli cię? Idziesz na masaż. Jesteś zestresowana, masz spięty kark, idziesz na masaż. I mówisz sobie, że tyle zrobiłaś dla swojego ciała. Nieprawda. Zrobiłaś to, żeby dalej harować i żeby cię nic nie bolało. Nie wiem jak na was, ale na mnie ten fragment robi bardzo duże wrażenie. Dlatego podsumowując tę dzisiejszą lekcję, powiem tak. Słuchajcie swojego ciała, nie czekajcie, aż ono zacznie do was krzyczeć, aż doprowadzi was do ostateczności. Traktujcie siebie poważnie i ciało poważnie. Nie traktujcie go instrumentalnie i nie dajcie się zwieść pozorom, że o nie dbacie. Ciało naprawdę jest ważne, dlatego że ono jest, że jest naszym schronieniem, naszym domem, a nie tylko dlatego, że pozwala nam więcej pracować. Jeżeli macie ochotę na więcej informacji, na całą rozmowę, to jest ona w książce Mocne rozmowy. Natomiast dla Was mam fragment do pobrania na stronie miastokobiet.pl/mocne rozmowy. Jest obszerny PDF, w którym znajdziecie rozmowy z całą piątką bohaterów książki. Do zobaczenia jutro na następnej lekcji.